Wyglądający na w pełni zdrowego marszałek Czarzasty wychodzi i mówi, że on został pobity, a tymczasem sytuacja jest taka, że policjant leży w szpitalu.
Ta sprawa musi być bardzo dokładnie wyjaśniona, bo zupełnie rozmijają się wypowiedzi policji oraz pana marszałka, ale niezależnie od tego, że się rozmijają, to tutaj chcę powiedzieć w sposób bardzo jednoznaczny. Pan marszałek powinien przebywać na sali w czasie sesji Sejmu i powinien głosować, bo wczoraj były głosowania. Pan marszałek był wśród protestujących, tak jak niektórzy inni posłowie. Pan minister Kamiński w sposób bardzo jednoznaczny, bardzo dobry, powiedział, że taka obecność tylko podgrzewa jeszcze atmosferę. I potem dochodzi do sytuacji, w której jedna posłanka wychodzi na mównicę i mówi, że kartę ktoś złamał. Pan marszałek mówi, że został pobity, znaczy mówi to inny poseł Lewicy, że został pobity. Potem się okazuje, że może być tak, że to on właśnie popchnął policjantów. Nie podejmuję się tutaj, no bo nie, nie widziałem tego materiału, trudno mi powiedzieć. Inni, przecież ja to miałem okazję wczoraj obserwować, parlamentarzyści opozycyjni no, uczestniczą w tych protestach, przygotowywali się do tego już znacznie wcześniej, mając świadomość, że ta ich obecność tylko podgrzeje tą atmosferę jeszcze bardziej. No, wydaje mi się, że nie tędy droga. Tutaj pan minister Kamiński bardzo ładnie odpowiedział na różnego rodzaju zarzuty, pytania skierowane pod adresem policji. Policja chroni porządek publiczny, dba o bezpieczeństwo wszystkich, niezależnie od tego, kto jaką formację polityczną reprezentuje. Ujawnił dużo ciekawych informacji dotyczących chociażby tego, że policja chroni także, chroniła ratusza w momencie, kiedy tak. pojawiła się taka informacja, że będzie próba gdzieś tam ataku na instytucję publiczną, tak jak chroni każdą inną instytucję publiczną. Ale w tym wszystkim jest jedna rzecz. Ci, którzy wczoraj wyszli na ulicę, uważają, że mają więcej praw niż inni ludzie, a to jest nieprawda. Mają takie same prawa, nie mają więcej praw. Więc jeżeli agresywnie zachowują się do policji, ponieważ uważają, że policja nie powinna przestrzegać porządku prawnego, to chyba coś jest nie halo w tym wszystkim. Trzeba się stosować do przepisów. Wnioski są kierowane, jak wiadomo, przez policję. Policja, nie widziałem, żeby naruszyła absolutnie jakichś zasad, które obowiązują w tym przypadku i tylko mogę bić brawo dla policji.
Ale to jest nic nowego. Po Smoleńsku, go nie tylko pod pałacem, ale też pod domem Jarosława Kaczyńskiego odbywały się seanse nienawiści. Tłum skandował jeszcze jeden. Tutaj w Sejmie też ten, no takich po prostu prosty hejt cały czas odchodził. W tej chwili jest taki postulat, żeby siedział pan prezes Kaczyński. Do złudzenia przypomina tą poprzednią próbę puczu. Identycznie posłowie wychodzili, identycznie moderowali, namawiali tłum do tego, żeby protestował.
Panie redaktor, e, Te, ta sytuacja, która ma miejsce w ostatnim czasie, pokazuje w sposób jednoznaczny, że tutaj pewna grupa społeczeństwa próbuje terroryzować resztę. I te ataki, właściwie tych ataków doświadczamy wszyscy. Ja również w ciągu ostatnich tygodni na fala hejtu, która się wylała na mnie, a nawet dzisiaj rano, kiedy wyszedłem, wie pani, no pod moim mieszkaniem w Warszawie, gdzie mieszkam, wie pani, wieszak po, po, położony kilka dni temu, błyskawica na drzwiach. No przecież to są ludzie, którzy prawdopodobnie nie rozumieją, jakie są zasady protestu, bo każdy ma prawo do swoich poglądów. Pani ma prawo do swoich poglądów, ja i każdy inny człowiek. No nie musimy być równi wobec poglądów, bo świat nie byłby taki kolorowy. Przecież to jest oczywiste. Natomiast trzeba umieć te poglądy eksponować. Nie w taki sposób, że wchodzi się z buciorami w świat mojej wolności czy innych ludzi. Tego nie wolno robić, narusza się zasady czy przepisy, które obowiązują, no ale wie pani, mamy taką sytuację dzisiaj w Polsce, że sędzia, któremu odbiera się immunitet, mówi, że on i tak będzie robił, co mu się podoba, bo nie uznaje tego orzeczenia.
A jak to zrobi? Czy ukradnie koledze po fachu łańcuch i go wygoni z sali posiedzeń?
Pani, prawdopodobnie pan sędzia rozumie prawo w ten sposób, że nas wszystkich prawo obowiązuje, natomiast jego nie obowiązuje. I nie obowiązują orzeczenia sądowe. Rozumiem, że jeżeli zdecydowałby się pobić kogoś, to też by go to nie obowiązywało. No bo czym to się różni? No przecież Izba Dyscyplinarna w sprawach dotyczących immunitetu ma prawo orzekać. Tu nie jest, absolutnie nie działa orzeczenie T S U E, w tym przypadku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, bo to by oznaczało, że gdyby sąd ten, Izba Dyscyplinarna nie była sądem, to sędziowie mogliby robić, co im się podoba, kraść, bić i nie ponosiliby za to odpowiedzialności. No przecież to pewna logika pod-, podpowiada, że przecież to by była jakaś anarchia zupełna.